Uwe Rosenberg jest jednym z tych autorów, na których gry co roku czekam i czekają też inni gracze. Wydał oczywiście Agricole, Le Havre, Loyang. Są gry, które bardzo lubię. Na początku tego roku było słychać dość głośno o Merkatorze. Było zapowiedziane, że to będzie gra taki Le Havre, ale jeszcze bardziej, tak, że będzie korzystał z tej samej mechaniki, będzie dużo żetoników. I kiedy została opublikowana instrukcja, okazało się, że to jest w ogóle zupełnie inna gra. Jest z kosteczkami, jest o... Nie ma tam widać w ogóle śladu Le Havre. Le Havre. Co ciekawe, ta gra, o której była mowa, najwyraźniej, to jest Ora et Labora, która będzie wydana dopiero w dwa tysiące jedenastym roku. Nie wiem, czy Merkator na początku miał być właśnie tą grą, a potem coś się stało, ale została wydana ta gra. Od oczywiście jednej osoby do czterech. Nowość z Essen, Merkator. Zobaczmy. W środku pudełka mamy sporo elementów. Przede wszystkim mamy bardzo dużo drewnianych kosteczek w ośmiu kolorach. Bardzo fajnym patentem jest umieszczanie tych pojemniczków z kostkami na samej planszy, chociaż moim zdaniem te dwa pojemniki powinny być na górze planszy, bo zasłaniają troszeczkę podczas gry. Co poza tym? Mamy karty kontaktów, każdy z graczy ma własną planszę graczy, swój personal supply <laughs> kosteczek, tak, własne tutaj część kosteczek, bonusowe karty. Poza tym mamy track z klepsydrami, który będzie odmierzał czas w grze, karty bonusowe i karty budynków, które możemy kupić. Każdy z graczy będzie handlowcem, który będzie przemierzał szlaki handlowe w Europie po tej, no jakby nie mówić, dość umownej mapie Europy. Na, na tej mapie mamy duże lokalizacje z kolorowymi ramkami, są większe, oraz mniejsze lokalizacje. Kta, tutaj Włochy, yy, Denmark, tak, Nowa Fundlandia. Yy, niektóre z tych lokalizacji są połączone linami. Yy, I jak się gra w Merkatora? Yy, więc przede wszystkim każda tura składa się z czterech rund, z czterech akcji, które, z czterech faz, które wykonujemy, które mamy tutaj wymienione na naszej planszy graczy. Pierwszą fazą jest faza inwestycji. W tej fazie możemy kupować karty bonusowe albo karty budynków za odpowiednią kwotę. Kwota jest narysowana w dolnym lewym rogu karty. Budynki są o wiele droższe, karty bonusowe kosztują trzy albo cztery, natomiast budynki kosztują różnie od sześciu do nawet dwudziestu i dają one nam punkty na koniec gry. Jest to więc bardzo ważna część gry. Poza tym w tej fazie inwestycji, jeżeli któryś z graczy będzie miał więcej niż pięć kontraktów na swojej planszy, zaczynamy W wersji uproszczonej, no w wersji normalnej. Zaczynamy z czterema kartami kontraktów o wartości dwa, trzy, cztery i pięć, o nich za chwilę, ale w czasie gry będziemy zdobywać ich więcej. Jeżeli w tym momencie, na początku naszej tury mamy ich więcej niż pięć, to jest jeszcze jedno puste miejsce, musimy je sprzedać. Sprzedajemy je za kwotę tutaj w prawym dolnym rogu i to jest jedyny sposób na uzyskiwanie pieniędzy w tej grze. A poza tym, jeżeli mamy więcej niż piętnaście pieniędzy, musimy coś kupić albo odrzucić do piętnastu. Tak wygląda faza inwestycji. Następnie mamy fazę podróżowania. W tej fazie gracz aktywny weźmie znacznik Merkatora, handlowca i wybierze jedną z lokalizacji, do której popłynie. Może wybrać dowolną, nie ma tutaj e, żadnych ograniczeń. E, więc powiedzmy wybieramy jedną z tych lokalizacji. Teraz w tym momencie wchodzi do gry zarządzanie czasem. Niektóre z tych lokalizacji mają tutaj narysowaną ilość klepsydr, które albo dostaniemy, albo musimy zapłacić. Na przykład yy, powiedzmy Włochy. O właśnie, teraz zasłania to pudełeczko, więc zabieram. Jeżeli chcemy popłynąć do Włoch, musimy zapłacić dwa, dwie klepsydry. Zaczynamy z ilomaś tam klepsydrami, w zależności od kolejności graczy. Ale jeżeli nie mamy takiego żetoniku, nie możemy oczywiście popłynąć w taką lokalizację. Więc powiedzmy, ja jako gracz wybiorę sobie Hamburg. W tym momencie biorę wszystkie kosteczki, które tutaj leżą. Kosteczkę, którą pobrałem z, taki, z, taki, z takiego miejsca, muszę od razu umieścić w jednym ze swoich magazynów. Jak widzimy, w naszych magazynach mam dwa miejsca na dwie zielone kosteczki. W zależności gdzie tą kosteczkę położę, to będzie ona oznaczała, że jest to albo muszkiety, albo bydło. Jeżeli z Hamburga wziąłbym więcej niż jedną kosteczkę, na przykład dwie, muszę położyć po jednej w każdym z tych magazynów. Kolejne już mogę kłaść dowolnie, czyli jeżeli by było tych kosteczek więcej, no to muszę przynajmniej po jednej wstawić do każdego z tych magazynów, ale resztę mogę już rozdystrybuować tak, jak mi się żywnie podoba. Następnie wszystkie lokalizacje, które są połączone z Hamburgiem tymi linami, dostają swoje kosteczki nowe. W ten sposób przy, przybywa towarów, sieć handlowa rozwija się, la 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 i tak dalej, i tak dalej. O temacie w tej grze porozmawiamy potem, ale sam Hamburg już nie dostaje takich kosteczek. Teraz tak, mówiłem, że w niektórych lokalizacjach dostajemy klepsydry. W tym przypadku w Hamburgu dostajemy dwie klepsydry. Klepsydry pochodzą z tej planszy. Gracz dostaje dwie klepsydry i będzie mógł je następnie wydawać w swojej turze. Jest to Czy jest to plansza odmierzająca czas w, w grze? Jeżeli któryś z graczy weźmie ostatnią z klepsydr, gra zacznie dobiegać końca. Co się stanie, jeżeli któryś z graczy weźmie ostatnią w rzędzie klepsydrę? Sprawdzamy, jaka literka jest na tym żetoniku. I niestety wszyscy gracze muszą z kolumny C, tu jest kolumna C, odrzucić jeden z towarów. Po prostu jedną kosteczkę. Nie z każdego magazynu, ale z całego, z całego słupka, tak? Z całej wieży musimy odrzucić jedną kosteczkę. Gdyby były podwójne literki, a są takie żetony, trzeba odrzucić dwie kosteczki. Gracz aktywny ma jeszcze możliwość wybrania kolejnego, kolejnej klepsydry, jeżeli nie pasuje i po prostu zerknięcie, jaka jest tutaj litera, ale wtedy już musi, e, musi e, tą klepsydrę wziąć. Następnie mamy fazę wykonywania kontraktów. Jeżeli któryś z graczy, znaczy aktywny gracz, przepraszam, ma kontrakt w danej lokalizacji, no ja w tym momencie nie mam, na przykład Włochy dwa razy, Denmark, tak, mógłbym, jeżeli miałbym takie kosteczki, odrzucić je wyko- wykonując ten kontrakt. Wykorzystany kontrakt nie odrzucamy, on zostaje na naszej planszy graczy, dopóki go nie sprzedamy na początku naszej tury. Nagrodą za to jest wzięcie kontraktu o wyższej wartości. Czyli zamiast czwórki biorę piątkę i biorę pierwszą z brzegu i kładę na swojej planszy. W ten sposób próbujemy zdobywać coraz wyższe kontrakty, coraz wyższe, aż któryś z graczy w końcu zdobędzie dziesiątkę, dzięki czemu, zrealizuje dziesiątkę, dzięki temu zdobędzie kontrakt z numerkiem czternaście, jest tylko taki jeden w grze, co też oznacza zbliżanie się do końca gry. Niektóre kontrakty potrzebują wielu rodzajów kosteczek, niektóre potrzebują pewnego rodzaju kosteczek. Jak możecie zobaczyć, obok nazwy jest też symbol. Jest to symbol broni, czyli są muszkiety, jest saletra, jest żelazo, jest koper, tak? I na przykład te, ta kantra, karta kontraktu mówi, że musimy do trzech dostarczyć sześć identycznych broni. Są też inne rodzaje, na przykład jedzenie albo ubrania. Tak wygląda faza kontraktów. Następnie inni gracze mogą spróbować dołączyć się do nas, do tej podróży. Wówczas muszą zapłacić aktywnemu graczowi tyle klepsydr, ile jest tutaj narysowane. Czyli w Hamburgu, jeżeli ktoś chce również popłynąć do Hamburga, będzie musiał zapłacić graczowi aktywnemu jedną klepsydrę, czasami dwie.
Jest to element, tutaj jest lekki element negocjacyjny. Przed podróżą aktywnego gracza możemy troszeczkę podyskutować. Popłyń nie do Hamburga, tylko popłyń do Anglii, wtedy dostaniesz ode mnie klepsydrę i będzie fajnie, tak? Również w podróży wchodzą do gry karty bonusowe, które możemy kupować w fazie inwestycji. One mówią, że jeżeli gracz, który posiada taką kartę, popłynie do Nowej Fundlandii, dostanie dwa muszkiety. Gracz, który się dołączy do podróży w Nowej Fundlandii, dostanie jeden muszkiet. Tych kart jest niewiele, jest ich tylko szesnaście na, na wszystkich graczy, na całą grę, więc musimy uważać, ale są one bardzo przydatne, bo dostaniemy wtedy z jednej podróży więcej kosteczek. I tak w zasadzie jest to wszystko. Nie ma tu zbyt wielu reguł. W momencie, kiedy ktoś, tak jak mówiłem, weźmie ostatnią klepsydrę z tamtego toru, albo któryś z graczy weźmie tą kartę, wówczas wszyscy pozostali gracze mają jeszcze po jednej akcji do wykonania. W tej akcji nie obowiązuje już nakaz sprzedawania kontr- kontraktów, jeżeli mamy ich więcej niż pięć, i możemy wykonać jeszcze po prostu po jednej podróży. Na koniec liczą się punkty. Każdy kontrakt, który mamy na swoim, na swojej macie, jest warty tyle punktów, ile jest narysowany. Jeżeli mamy ich więcej i jakieś kontrakty są poza naszą planszą, wówczas dostajemy połowę tej wartości. Nie zaokrąglając, po prostu jest to wartość trzy i pół. Dodatkowo dostajemy punkty za budynki, które kupimy, na przykład za przynajmniej siedem ubrań, czyli kostek, które mają tam symbol ubrania, dostanę pięć punktów. W ten sposób jest to nawet bardzo ładnie wszystko opisane na takiej podręcznej yy, pomocy gracza. W ten sposób, kto ma najwięcej punktów, wygra grę. No dobrze, tak wygląda gra Merkator. Nie opowiedziałem o wszystkich regułach, nie wspomniałem na przykład o tych małych lokalizacjach, kiedy do nich podróżujemy, inne duże lokalizacje dostają kosteczki. Nie powiedziałem o tym dodatkowym małym magazynku, który mamy z kosteczkami, ale to nie jest ważne. Ważne jest raczej to, co myślę o tej grze. Le Havre to nie jest temat. Temat jest, gra jest tak niesamowicie sucha. Nie czuję tutaj tematu podróżowania po Europie, dostarczania tych, zbierania, kupowania dóbr i realizowania kontraktów. No, po prostu jest przyklejony temat. Niestety taka jest prawda. Co nie znaczy, że mechanicznie gra nie jest ciekawa. Dzieje się bardzo dużo. Wbrew pozorom gra jest szybka. Nie jest to strategiczna gra. Nie ma tu aż tyle miejsca na jakieś długofalowe planowanie. Jest to raczej wyścig po kontrakty, wyścig pod budynki, wyścig po Po karty bonusowe na zasadzie tego, co mamy. Jest też sporo losowości z tymi tokenami, yy, klepsydrami, literkami. To może czasami, szczególnie na większą ilość osób, może boleć. Yy, słówko o instrukcji. Niewiele jest zasad, jak sami widzieliście. Mam nadzieję, że dobrze wytłumaczyłem, ale instrukcja jest nie najlepiej napisana. Ważne fazy, tak jak inwestycji, jest bardzo słabo opisana. Musiałem się wczytywać w nią bardzo dużo razy. Poza tym, panie Rosenberg, jak już pan tworzysz jakąś grę, to powinien się pan zdecydować, jakie zasady powinny obowiązywać w grze. Oczywiście mamy wariant prosty. Pokazywałem wariant prosty, jest wariant dłuższy, gdzie zaczynamy bez kart kontraktów, bez kart bonusowych. Yy, już tam nie pamiętam co, bez tego, bez tych dodatkowych kosteczek, które mamy z boku naszej planszy. Wydłuża to grę, ale moim zdaniem nie dodaje za dużo do samej gry. Po prostu musimy się trochę rozpędzić. Poza tym mamy jeszcze, och tak, no dobrze, dłuższa gra. Y, mamy jeszcze wariant ekspercki, że możemy trzymać jedną kartę na ręku. Mamy cztery dodatkowe reguły. I tu jest na przykład pierwsza reguła, że możemy grać bez tych literek na y, tokenach y, klepsydr. No to po co one są? To albo gramy tak, że jest ta losowość, albo jej nie ma. Mam wrażenie, że po prostu autor y, nie mógł się zdecydować, która wersja jest lepsza, jest bardziej zbalansowana, więc wrzucił wszystko do jednego. No, na dwie osoby są jeszcze dodatkowe jakieś y, reguły. Pozostawiło, nie ma tego w sumie aż tak dużo, ale pozostawiło dla mnie to jakiś taki lekki niesmak, bo odniosłem wrażenie, że gra po prostu została wypuszczona na szybko. Moja ocena. Mi się gra podoba, ale nie jest to nic rewelacyjnego, nie jest, nie, po prostu nie położyłem się i nie powiedziałem, wow, jaka super gra, chcę zagrać jeszcze raz. Nie powaliła mnie, po prostu. Ja mogę tylko polecić, zagrajcie. Nie kupujcie w ciemno, bo możecie się srogo zawieść. Ja jestem fanem Rosenberga, a gra po prostu uważam, że jest ok. Jest dobra, ale nic nadzwyczajnego i spokojnie zagram w nią, ale mogę się obejść bez niej w mojej kolekcji.